Siemano, tutaj GRUBSONIK, czas na kolejny odcinek z kanału na moim kanale, a dzisiaj mam dla was kolejne przewidywanie ważnych meczy, tym razem tych zwyczajnych ważnych meczy, które pojawiają się co czwartek o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam was do oglądania. No dobrze, więc moi drodzy, przejdźmy standardowo do przewidywań. Mam takie cztery mecze: Manchester City kontra Manchester United z Premier League, P S G kontra Lyon z Ligę, Real Madryt kontra Atletico z La Liga Santander oraz oczywiście Atalanta kontra Fiorentina z Serie A. Pamiętajcie, żeby tych zawodników listować najlepiej po cenie Quicksella. Jeżeli nie ma takich zawodników, starajcie się oczywiście listować jak najtaniej lub po prostu też można oczywiście ich snajpić, moi drodzy. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie wy macie propozycje na ważne mecze. Jeżeli film wam, wam się spodobał, stawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Zapraszam również na grupę Fifacze GRUBSONIKA na Facebooku. Trzymajcie się, no i na razie, siemano.